Dobra, teraz tak. Policzyłem, wczoraj usiadłem już na koniec miesiąca, wszystko zaktualizowałem, obliczyłem, ile wydałem pieniędzy w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co do grosza. Znaczy, no może nie idealnie, ale tam wiadomo, może nie wiem, sto złotych w jedną, albo znaczy sto złotych więcej może by doszło, jakby o czymś zapomniałem, ale raczej. No, jak myślicie, ile wydałem w listopadzie? Dużo, powiem wam tak, dużo, bo tak. Yy, musiałem, znaczy musiałem, no chciałem pomóc dla mamusi z jedną rzeczą. Yy, były dwie, dwie imprezy urodzinowe. Yy, chodziłem na, do lekarza. Yy, na streamach też w miarę sporo wydawałem. Yy, no jeździłem, no tak zwyczajnie. Dobra, no wydałem dwanaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt cztery złote i osiemnaście groszy. Tyle wydałem na życie. Bardzo dużo. Jest mi z tym źle generalnie. Znaczy jak pomyślę, ile zarobiłem, to nie jest mi jakoś źle, ale bardzo dużo pieniędzy. No to jest tak, zakupy spożywcze, czyli wszystkie zakupy w sklepie, jedzenia i też, nie wiem, płyn do płukania, szczoteczka do zębów, nie wiem, płyn do mycia, pasta do zębów. dziewięćset złotych. Restauracje slash zamawiane, yy, w tym maki oczywiście i tak dalej. tysiąc pięćdziesiąt złotych, czyli łącznie na zakupy spożywcze i takie fast foody i tak dalej, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy złote. Prezenty, czyli prezenty, no i też, y, urodzinowe i dla mamy, dwa tysiące trzysta. Mieszkanie trzy i pół. Abonamenty, y, trzysta siedemdziesiąt sześć złotych. Paliwo i inne rzeczy do samochodu, nie wiem, jakiś płyn do odmrażania szyb, y, jakiś AdBlue, coś takiego, dziewięćset sześćdziesiąt cztery złote. Ubery, jakieś opłaty parkingowe, inne gówna, sto czterdzieści złotych. Firmowe wydatki, czyli tak, Eee, zakup, nie wiem, jedzenie na stream do gotowania, to jakieś, jakieś beef Wellingtony jak robiłem, co płaciłem cztery stówy za mięso, eee, jakieś, co tam jeszcze było, eee, na co ja wydałem w tym miesiącu? Jakąś gierkę kupiłem, no nie wiem, coś tam ten, coś tam, mortadela wiadomo, no jakieś firmowe wydatki, no, nieważne. E, jakieś internety do plecaka I R L, no takie rzeczy. E, tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem, lekarz, no to tysiąc sto trzydzieści, no bo diagnoza A D H D, no i charity to dałem panu na ulicy pięćdziesiąt złotych. Także tak to wygląda. No to tak. Na czym można oszczędzać, jak tak myślę, no nie? Bo zrobiłem sobie to, żeby zobaczyć, ile wydaję w trakcie miesiąca. I to jest dwanaście koła. No tak, to się zlicza do dwunastu koła. To wszystko to jest dwanaście koła. No, strasznie dużo. Tak, po pierwsze, na czym można oszczędzać? No charity, można nikomu nic nie dawać. Lekarz, no już nie będę chodził więcej na diagnozę A D H D. Pójdę jeszcze pewnie raz do psychiatry, kupię leki, no i tyle. E, firmowe wydatki, no na tym się nie da oszczędzać, bo na tym zarabiam. Więc nie da się na tym, no nie da się na tym oszczędzać. Nie, no nie powinienem na tym oszczędzać. Powinienem nawet wydać jeszcze więcej.
Uber, pacia-, pociągi, transport, no były potrzebne. Ja naprawdę staram się nie jechać Uberem. Jechałem, no nawet nie wiem, byłem raz na, y, tym, na s-, kolacji takiej biznesowej, no to jechałem Uberem niestety, bo bym się spóźnił, ale wracałem tramwajem. Jak, jak mogę, to staram się ten. Nie wiem, byłem na diagnozie A D H D, to jechałem rowerem na diagnozę A D H D. No starałem się ani nie użyć Ubera, ani auta. Jechałem rowerem, no mam rower. Paliwo, jeżdżę ekonomicznie, no nie da się bardziej, po prostu musiał nie jeździć gdzieś, no nie da się oszczędzić na paliwie, no nie da się. Abonamenty, no da się oszczędzić, ale co to za oszczędność, no sto złotych będę mniej płacił za coś? No ciężko, no sto pięćdziesiąt ewentualnie. Prezenty, no ja nie lubię oszczędzać na innych, no nie będę chujem, no i tyle, no więc tak, jedynie można mniej zamawiać, no i tyle. Dobra, napijemy się herbatki i zrobimy sobie podsumowanie. O Jezus, dajmy tą herbatkę. Zapowiem wam już tak, no nie? Widziałem już, kto ma pierwsze miejsce w listopadzie. Jest dobra wiadomość, no nie? Jest dobra wiadomość. Owo kubek, no. Ma nawet takie jak ten. Ma takie te wąsiki jak na emotce. Listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. Podsumowanie polskiego Twitcha. Wiadomo, można też sobie właśnie odpalić zagraniczny. Zobaczcie, jak to jest na zagranicznym. Na świecie generalnie wiadomo, Liga Legend główna. No bo też tam jeszcze chwila Worldsów była. Fortnite bardzo mocny, prawie tyle co, co Liga, no dwieście dziesięć procent w górę. E, G T A pięć, no i World of Warcraft. W ogóle to jest chore, jak za granicą, zwłaszcza w U S A, mocny jest World of Warcraft, a w Polsce to w ogóle nie żyje. Ale no to chyba wynika z tego, że World of Warcraft miał abonament i trzeba było po prostu za niego płacić, a w Polsce graliśmy w T B A w Metina, więc, więc no nie, nie zrobiło tutaj, nikt tutaj nie zrobił takiej... Nie, nikt nie miał dzieciństwa po prostu na WoWie. Dobrze, klikamy język polski. Największym streamerem paź-, y, listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Polsce był tak zwany Alpha Sigma Zony. Zony i jego cudowny, prawie codzienny Fortnite zapewnił tysiąc sześćset procent, e, wzrostów. tysiąc sześćset procent wzrostów. W bodajże październiku miał, nawet nie miał chyba stu tysięcy watch hours, a teraz miał milion sto czterdzieści siedem tysięcy. Wiadomo też Mergani bardzo mocno, trzydzieści cztery procent do góry, ponad milion, tuż za nim, y, Gucio, potem Multi, no i na piątym miejscu Franio, który to już wielokrotnie mówiłem na moich streamach, miał bardzo dobre wyniki, szedł bardzo w górę, robił sporo tych streamów, więc, y, więc takie, takie właśnie było top pięć. E, Just Chatting dalej najmocniejszy, potem G T A, no dobrze to G T A się klikało, no zwłaszcza u Merganiego. Mergani tak, no Mer-, sam Mergani to jest ponad jedna czwarta wyników G T A. Sam Mergani to jest prawie jedna czwarta wyników G T A. To jest, to, to, to jest mocne. A on, u niego jest głównie G T A.
E, potem Liga Legend, Fortnite pięćset procent w górę. E, no to tutaj Zony. <laughs> Zony to jest jedna trzecia Fortnite'a. E, no i potem C S z jakimiś tam spadkami o trzydzieści procent. Najbardziej trendowo właśnie Fortnite, G T A pięć, Liga Legend. No i za sprawą Parisa Platynowa, Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i jako, że to nowa gierka, no to Lethal Company jeszcze. Eee, Zony, no Fortnite był po prostu, no to był miesiąc Fortnite'a, no trzeba, trzeba to przyznać, to był miesiąc Fortnite'a. Zony pięćdziesiąt siedem tysięcy nowych followów, no głównie z TikToka, wiadomo. Seti dwadzieścia jeden tysięcy followów, no i Kami F N jeden piętnaście tysięcy e, followów. No Multi no tam standardowo, spory przyrost followów, ale to jak co miesiąc, no ale ci Fortnite'owcy, co się wbili, e, to to było mocne. No to był miesiąc generowania ników, no tak, no generowanie ników jest na pierwszym miejscu i najlepszy wynik, jeśli chodzi o obejrzane godziny, o Jezus, i obejrzane godziny, i jeśli chodzi o przyrost followów. No z TikToka tam przyszło tyle ludzi, to jest niesamowite. No Alpha Sigma, to był jego miesiąc, no trzeba powiedzieć, to był miesiąc Alpha Sigma. Bardzo dużo streamował, miał bardzo dobre wyniki, robił po szesnaście godzin streamów dziennie, na TikToku po prostu szalał i tyle. Żeby palec się nie rozwalił, jak będziesz scrollował do X C w rankingu, no już zaraz zobaczymy, no czekaj, no już mam jednego z X C, xayoo, e, Most View Streams. Oczywiście jest to stream z jedzenia nuggetsów, trzydzieści osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć widzów, tam może trochę więcej, ale tak, największym streamem w listopadzie na polskim Twitchu było jedzenie nuggetsów na czas. Tak, to jest, to jest polski Twitch, proszę Państwa. Największym streamem było jedzenie nuggetsów. E, potem jest Mergano, dwadzieścia sześć koła, no to zakładam, że to jest jakiś G T A. Multi dwadzieścia cztery, nie mam pojęcia na czym, zaraz to w sumie sprawdzę. Delordi dwadzieścia dwa i Nervarien dziewiętnaście, to wiadomo, półfinały, finał Worldsów. Na czym Multi ma dwadzieścia cztery tysiące widzów? Już to, już to sprawdzam. Już to sprawdzam. Dzisiaj za dwadzieścia dziewięć koła, a nie ma na czterdzieści chyba? Bo tak coś czytałem na czacie. Multi, Multi miał dwadzieścia cztery koła na wyjaśnienie rozpadu Y F L. Aha, czyli drama. Czyli dramy, drameczki, okej. Na wyjaśnieniach rozpadu Y F L Multi miał te dwadzieścia, dwadzieścia cztery i pół tysiąca widzów. Także tak, Nuggetsy, coś tam G T A, yy, znaczy coś tam, no nie chcę umniejszać, tak? Nie chcę umniejszać. Yy, mogę sprawdzić w sumie dokładnie, co to było. Hmm, czekaj, to było to, co według Twitch Trackera ma dwadzieścia pięć? Pewnie tak, ale się upewnię, czy nie było niczego większego. Yy, max viewers, no tak, to będzie to. Był to Samir Kara Śmierci. Aha, czyli, czyli to było C K, tak? Charakter Kill bodajże? Taki jest skrót. No to Samir Kara Śmierci, nowa postać. Czyli jak była Kara Śmierci, Samir został zabijany, no to, to było te dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć koła widzów. No, czyli nuggetsy, yy, zabijanie Samira, yy, wyjaśnienie dramy Y F L, Worldsy, Worlds. Takie były największe streamy. No, nie było żadnego większego eventu chyba w tym miesiącu, ale i tak było fajnie. Eee, dobrze, no i teraz tak, pełny ranking, pełny ranking. Top pięć mamy, no i top, top sześć Evron. pięć i pół tysiąca widzów. No dalsze spadki Evrona. Eee, dalsze spadki Evrona, to trzeba tutaj zauważyć. Eee, no ale to jest cały czas to, no. Mergani miał najwyższą średnią widzów, najwyższa średnia widzów należała do Mergana w tym miesiącu. I tam po prostu przeszli ci widzowie Evrona, ale teraz to już nawet nie wiem, skąd się wzięli ci widzowie, bo od Evrona, u Evrona jest tylko spadek pięć procent, a u Mergana wzrost o trzydzieści procent średniej. Ja już nie wiem, skąd się ci widzowie u Merganiego nawet biorą. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie rozumiem tego. Eee, siódmy Rybson, no to tutaj Rybson chyba drugi największy spadkowicz w tym miesiącu, no ale to wiadomo, po Pandorce, eee, średnia o trzydzieści siedem procent, trzydzieści siedem procent w dół. No więc ten wynik też, watch time'u też trzydzieści osiem procent w dół, no bo godzinek podobnie, no ale po prostu październik był miesiącem Pandorki, więc tamte wyniki były ogromne, teraz to po prostu, po prostu spadło. Grandy, G T R P, no G T R P dobrze się trzymało w tym miesiącu. E, tak samo Nexik, no Nexik to wiadomo, Nexik, nie chcę nikogo, nikogo porównywać, ale Nexik kojarzy mi się z Rybsonem u Ksajka, tak, że że tak jak Rybson na przykład y, troszkę tych widzów zyskuje dzięki Xayoo, no to tak Nex sporo widzów zyskuje dzięki, dzięki Merganowi, bo oni tam, e, nie wiem czy widzieliście po prostu, ale bardzo często jest tak, że po prostu jak, e, jak grają sobie w R P u Merganiego, to o tutaj jest Nex. Nex razem z nim gra, jest kamerka Nexa nawet, także Nex po prostu jest bardzo popularny, no jak Mergani nie streamuje, no to trochę widzów może pójść do, do Nexa. No jest! Dziesiąte miejsce! To co pisaliście. E, no, tak samo Torek u Evrona, no. Torek u Evrona jest Nex u Merganiego, Rybson u Ksaja, Torek u Evrona. To, to są takie trzy przykłady, takie trzy duety. No jest, top dziesięć, legenda, Xayoo, czterdzieści dziewięć godzin streamów w tym miesiącu. No miało być więcej w listopadzie, ale e, okazało się, że pewien sponsor jednak nie potrzebuje świadczeń, więc tych streamów nie musiało być tak dużo, e, więc sobie odpuścił. No na pewno miał największego streama, średnia też spoko, dziewięć dziewięćset. No ale ewidentnie, ewidentnie ani w średniej, ani w godzinkach nie jest lepszy od Mergana. No co innego lepszy w średniej, ale wiadomo. No Xayoo po prostu, no, no mało tych streamów, no mało, mało, mało tych streamów nawet, no.
Jak kluczyk upadł, no to, no to te streamy też godzinkowo po prostu poszły w dół. Top trzy średnia, a to prawda, tak, Multi też miał wyższą średnią od Xayoo, tak, to pod względem średniej Xayoo był, był top trzy. Mergani, Multi i potem, i potem Xayoo. Dalej tak, e, Izako, o, już widzę siebie, już widzę siebie, największy spadkowicz tego miesiąca. Izaczek, no to jest dalej, nie ma Goatsów, teraz już w ogóle dostaliśmy ogłoszenie, nie wiem, czy widzieliście, okazało się, Wardęga powiedział na streamie, że w tym momencie Goats, e, udziały w Goats jedynie pozostały u e, Wardęgi i u Wojtka Goli, także Izak, Bloński i Boxdel nie są już w Goats. No i to wiadomo, no jak robili Goats, Izak w ogóle nie streamował przez dwa miesiące, zero streamów było, teraz Goats już nie ma, to chyba znowu ma czas na streamowanie, no i dwieście dwadzieścia pięć godzin streamów aż. No i se streamuje tych dwóch koła widzów yy, i super, super jest. Yy, Paris, dużo streamów, wielkie zajaranie Football Managerem, no to jest klasyczny Paris, średnia koło trzech koła, streamuje co tam chce. Paris to ostatnio streamuje Football Managera, streamuje, e, streamuje ten e, WoWa, nawet został V-tuberem właśnie, nie wiem, czy widzicie, V-Ruder, V-Ruder. No i co? I gra se WoWa, gra se Football Managera, no i Sigma. Ma swoich widzów, ma swoich odbiorców, wspaniale. O, zaraz będą kolejne osoby z X I. mister Ginold, klasyczny miesiąc Ginolda, nie ma nic do powiedzenia, no tylko dużo chyba widzów właśnie też było e, w razie właśnie dramy Y F L X Bungie. Zony schudł w tym miesiącu osiem kilogramów nagrają Fortnite. No jak tyle streamujesz, zapominasz nawet pewnie, żeby jeść, to się nie dziwię. E, Pisikela dwieście dwanaście godzin, klasyczny miesiąc Pisikeli, nie ma co dodać. Vysotzky w dół, cztery tysiące trzysta średnia. O, w sumie dawno nie ma takiej średniej. Można sprawdzić. Tutaj jestem zainteresowany, bo to gracz z X I. No w dół ten wykresik leci raczej od marca. No tutaj się utrzymywał w sumie długo. No jeden z... No, o kurczę, to chyba pod względem średniej najgorszy miesiąc Wysockiego od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No. Tak, to najgorszy miesiąc gdzieś tak od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak, tak, no. Także tutaj... Yy... No nic, no wszystko na czerwono, bo mniej godzinek, trochę spadków, ale to nie są tragiczne spadki, no nie? Ale na przykład młody osiemdziesiąt trzy procent watch time'u do góry, siedemdziesiąt pięć godzin streamów, młody, gdyby nie upadł kluczyk, młody miałby rekord godzinek. Gdyby nie upadł kluczyk. Bo rekordowo młody miał siedemdziesiąt osiem, a tutaj były siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć. Eee, także jeden stream i byłby rekord pod względem godzinek. Byłby rekord pod względem godzinek, e, no ale kluczyk upadł. Ale i tak, młody, zarąbisty miesiąc, dużo streamów jak na niego. E, średnia w górę, także był to, myślę, bardzo fajny miesiąc. Delordi, to wiadomo, tutaj wyniki e, troszkę spadły, ale dalej były ogromne za sprawą po prostu Worldsów. E, no więc w kolejnym miesiącu już Delorda tak wysoko się nie spodziewam.
E, raczej top trzydzieści, trzydzieści pięć, ale no co? Dalej jeszcze trochę tych worldsów było. Demonzik, standardowy miesiąc, Leproxik, standardowy miesiąc, Bonkol, standardowy miesiąc, widzę, że tylko trochę więcej widzów. E, no Luki generalnie na czerwono. E, nie wiem, jak to zrobił Patryk, nie wiem, jak to zrobił Patryk, bo on miał nadrabiać Killropa. No i zrobił co prawda kilka streamów nocnych, ale on i tak robił mniej streamów niż w październiku. Więc ja nie wiem, jak on robił te dodatkowe streamy z Kidropa nocne, jak i tak godzinkowo mu wyszło mniej niż w październiku. No więc oczywiście przez te nocne streamy spierdzielił sobie średnią trzy tysiące siedemdziesiąt osiem. Eee, kiepsko to wygląda jak na Patryka, pewnie stać go na więcej, ale to są lekkie spadki, które pewnie w grudniu odbije. Eee, Torek, no tak jak wam mówię, no Evron upada, to Torek też powinien upadać. Standardowo jak co miesiąc ta sama gadka. Nerwarie, no tutaj też trochę jeszcze tych worldsowych wyników fajnych, ale no dwa tysiące średnia to nie jest coś, co raczej dalej będziemy widzieć. Chociaż w grudniu możemy to widzieć, bo Nervarien chyba ma co-streamowanie właśnie i Xayoo Cupa miał co-streamowanie i dalej ma. E, co-streamowanie jednego Red Bulla, drugiego Red Bulla i jeszcze ma coś czwartego do co-streamowania, ale nad, a Drutu Ultimate Showdown. Także w sumie jak ma tyle tych co-streamów do robienia, które jakoś tam w tym gronie sportowym będą interesujące, to nawet to będzie dobrze wyglądało. No i tak, tutaj chyba największy upadkowicz tego miesiąca, czyli Mokry Suchar. E, no bo wiadomo, ja miałem wyniki ogromnie podbite na Pandorze. Ogromnie były podbite. No więc średnia w dół pięćdziesiąt pięć procent. E, na pikowym streamie pięć tysięcy dwieście widzów, e, osiemdziesiąt godzin, także też mniej streamów, ale dalej jest to najwyższy wynik w X C, tutaj przynajmniej, no bo tam Olsza na przykład ma więcej, ale tak to jest to najwyższy wynik godzinowy. E, I to był dla mnie zwykły miesiąc i był to dla mnie fajny miesiąc, bo tak jak mówię, ja zawsze celuję w średnią dwa tysiące widzów, e, czterdzieści godzinek, także jak zrobiłem dwa razy więcej godzinek, a średnia była wyższa, to jest to dla mnie w porządku. Aczkolwiek po tym miesiącu z Pandorką myślę, żeby celować już raczej w dwa i pół. Także jakbym na przykład w grudniu zszedł poniżej dwóch i pół, to... Chociaż nie, zejdę w grudniu poniżej dwóch i pół, bo jeśli zrobię Sekiro na one shota, że będę spał na streamach, to na pewno zejdę, to wtedy nie mogę sobie tego zarzucić, ale już na przykład w styczniu to na pewno już będę miał celem dwa i pół. Eee... Pago. No, widzę, że nic niezwykłego. Eee, Popo trochę więcej streamów, średnia trochę w dół, mech, mech, nic niezwykłego tam się też nie działo. Eee, no ten cały czas coraz więcej streamuje i, i pcha się w ra-, w rankingu w górę, czterdzieści pięć, czterdzieści procent wię-, czterdzieści procent więcej obejrzanych godzin. Azdus, no to są spore wzrosty, sto procent wzrostu średniej. Sam widziałem kilka streamów Azdusa, no mocno jechał na takim Wydaje mi się, imprezowym stylu streamów I R L. Kto? Yy, no Azdus. No Azdus to jest yy, taki jakby, no kolega Frania, no dajmy na to, no nie? Yy, ubieramy choinkę, próbuję lepić pierogi. Za, za każde dziesięć złotych robię fikołka. Test najlepszych rurek w Warszawie z nawcią. Robię zupę z krwi kaczki, hasioki, czyli friganizm, a to jak kidrop upadł. E, morsowanie z Agą, test rurek, jem Amala. O Jezus, jedzenie Amala. Byłem pierwszy. E, I R L test najlepszych rurek ze śmietaną, a to co on robił? I R L rurek dwa razy? Czy po prostu nie wyrobił się? Drunk stream na mieście z Agą. Aga to chyba jakaś Wicka w ogóle, która, która raz się u niego pojawiła na streamie i zaczął, zaczął z nią robić streamy? Nie pamiętam, coś takiego chyba było.
Dobra, lecimy. Super start.
Znalazł sobie, znalazł sobie w sumie ten. Jak kiedyś Fra-, Franio znalazł Elizę, to widzę, że Azdus znalazł sobie idealną partnerkę. Wszystko z nim robi na streamach, Wicka i tak dalej. Budżetowy Franio, budżetowa Liza? Słuchaj, no na pewno komuś się tam to podoba, no. Więc no, taki, taki był Azdus. Dużo, dużo streamowania I R L różnych. E, Taku. Nie wiem, Taku jest taki losowy. Ja nie wiem, nie znam jednej osoby, która ogląda streamy Taku. Ogląda tu ktoś Taku? Ogląda tu ktoś Taku? Czy jest widz oglądając Taku na tym, na tej, na tym czacie? Nie ma. Jak ktoś wi-, jak ktoś pisze ja, to widzę, że to jest stały bywalec tego czatu, który jest trolem. No, no nie, no nie ma takiej osoby, nie istnieje. Eee, dobra, dalej. Taku, Kubonik, standardowy miesiąc, Kasik z lekkimi spadkami, ale Kasik też coraz mniej streamuje, bo ona się zajmuje tam swoją firmą, więc już nawet poniżej stu godzin. Eee, mocno zarobiona kobieta, tak. Overpow Classic, Kaseko Classic, Blackfire Ice Classic, Seti, to wiadomo Fortnite, strasznie duży przyrost follow, dwadzieścia jeden koła, to wcześniej już mówiliśmy, wszystko też na zielono, no po prostu streamowo, wykorzystało moment. No Cinkrof, nie wiem, u Cinkrofa to jest coroczna, coroczna ten, yy, coroczna akcja. Kończy się sezon w LoLu, idzie w streaming. Yy, już do mnie pisał kilka dni temu, czy nie chce pograć na serwerze w R L Crafta znowu. Yy, nie wiem, to jest... To jest corocznie to samo, ta sama akcja. Gra w tego LoLa, jak tylko gdzieś może by-, wystąpić na jakimś streamie, to występuje. Zrobi serwer z Minecrafta, e, I R L, e, R L Crafta. Zaraz pewnie zrobi jakiegoś I R L-a z dziewczy-, nie, on już nie ma dziewczyny, coś słyszałem ostatnio, że już nie ma. Z jakiegoś gotowania albo coś. To jest corocznie ta sama sytuacja u Cinkrofa. On chciał z tobą I R L zrobić z jarmarku, ze mną Cinkrof chciał zrobić I R L z jarmarku, nic takiego nie zaproponował. Nikola Sa... No nie wiem, o co chodzi, ja tam, bo słyszałem coś ostatnio, że... Znaczy nie wiem, bo ja nie chcę to jakiś ten, jakby ja się po prostu widziałem jakiegoś TikToka i coś Mamon gadał o Cinkrofie z dziewczynie.
Więc nie wiem, jakby ma jeszcze dziewczynę, czy nie ma? Ja nie wiem. Ta, ale powiedział, że pewnie się nie zgodzisz, bo teraz na topie jesteś. A no tak, jak ma takie podejście. Nie no, mógłbym zrobić z Synkrofem jednego I R L-ka, nie ma problemu. On ją z mieszkania wyjebał? <laughs> Jak to? Nie no, nie ma mówił? <laughs> Jak, jak to? Ja jestem na topie? Nie no, gdzie? Cinkrof trzydziesty szósty, ja dwudziesty czwarty. To nie, niewiele nas dzieli, no. Ehm, Polsat Games. Nie wiem, na Polsacie ostatnio leciały powtórki meczów z Ultraligi po angielsku. O co tam chodziło? osiem widzów to miałem, no właśnie chcę to pokazać, bo nie pamiętam ile dokładnie, ale, ale mało. No patrz, widzisz te streamy? Tutaj normalnie stream wie-, Mistrzostwa Świata w League of Legends, jedenaście tysięcy trzysta widzów i potem odpalają powtórkę Ultraligi, dzień piąty i szósty, sezon dziesiąty. Ludzie tu followy zabierają normalnie. Ludzie, ludzie zabierają followy, oni je ogarniają i puszczają to dalej. I normalnie jest trzynaście widzów średnia. Jeden klip został zrobiony.
Grafika! On jest stworzony do gier! Nowy
Nie, to chyba sobie Polsat sam zrobił z klipa z reklamy.
Grafika!
Nie, klip użytkownika Replikant dziewięć siedem. No, Replikant jednak zrobił tego klipa. Eee, Punio Gaming, klasyczny miesiąc, Testri, no tylko dużo więcej streamów. Testri, klasyczny miesiąc, X D. Eee, no Speedy zaczął streamować, no to ten, no to wszystkie wyniki, a powyżej dziesięć tysięcy procent. Quelenek o dziwo, mimo że Fortnite tak dobrze sobie radził, to średnia, średnia w dół. Bluehammer, coś tam, coś tam średnia w górę. Zakładam, że przez to, że grał dużo duo w, duo w Ligę Legend z Guciem, więc ktoś tam potem poszedł do Bluehammera sobie poglądać, jak Gucie miał streama. E, mister Creative, Bandura Cartel. No Bandura Cartel bardzo nisko, trzydzieści pięć godzin streamów tylko, średnia trzy tysiące siedemset, no bardzo mało streamów od Bandury. Nie wiem w sumie czemu, no bo Gino streamował dużo, więc na pewno czasu jako tako Bungie nie zabierało, no bo jeśli Gino dał radę tyle streamować... A no tak, walkę ma! Zapominam, on ma walkę! Dlatego nie ma czasu. Gino ma, a Bandura nie ma, bo przecież Bandura ma walkę. Zapomniałem, że przecież on się bije z Shelly. Tak bardzo mam w pisie tego fejma, ale i tak go obejrzę i kupię P P V. Ale obecnie mam go w pisie. P L K Damian, Tuszol, Angela trzydzieści pięć. Ty, w ogóle mało kobiet. E, Kamil, tak jak mówiliśmy, bardzo duży wzrost followów, piętnaście koła. Diablesik, New Multi-Show. Bardzo mało kobiet. Ile było tutaj kobiet? Bardzo mało kobiet, to pięćdziesiąt w sumie. No jest Kasix, tak. Kasik z najlepszym wynikiem i potem dopiero Angela. Czyli dwie kobiety w top pięćdziesiąt. Dwie kobiety w top pięćdziesiąt.
No ale wiadomo, No Nut November to może nie było po co ludziom walić konia. A poza top pięćdziesiąt jest coś ciekawego? Coś się tutaj ten wydarzyło? Nawcia z dużym przyrostem średniej widzów. Bardzo mocno tam podpromowała się przez to, że ma walkę z Lizą. Więc troszkę tam sobie dała znać. Poza tym występowała na streamach u Azdusa, występowała na streamach u Frania. Także wykorzystuje swój moment, że ma tą walkę i ciśnie, no bo i na jednym streamie, i na drugim streamie się pokazuje, na I R L-ach warszawskich. Więc, więc trochę tego jest. Eee, co tutaj dalej, co tutaj dalej? O, to widziałem wczoraj. Mamon nad Arquelem. No głównie przez to, że Mamon był chory ostatnio. Znaczy dalej chyba jest lekko przeziębiony, z tego co wiem. Ale Mamon dwieście dwadzieścia trzy godziny. No ale Mamon jest nad legendą polskiego streamingu. Kiedyś ten ziomek był top jeden na Twitchu. No i, i teraz został wyprzedzony przez Mamona. Także y, jest ten. Jest ten. No i nad Olszą Mamon, wiadomo. <laughs> Także pojedynek streamerów z Płocka, Mamon versus Olsza, wygrywa Mamon. Na wielkim pojedynku streamerów z Płocka. No, no jest Olsza, no to tak jak mówiłem, no ja mam tam najwięcej na pierwszej stronie z X I godzin, no ale jednak Olsza te poranne streamy, bardzo dużo ich jest, no to ma te sto dwadzieścia siedem godzin, no tylko średnia sześćset, ale i tak w górę poszła w tym miesiącu. Eee, no ale tak, no to są, to jednak są streamy poranne. Olsza odpali kiedyś na nie godzinie niż o szóstej? Chyba nie. Olsza powiedział, że mu się po prostu bardzo wygodnie streamuje o takiej godzinie i, i on po prostu streamuje sobie o poranku, no. On po prostu sobie streamuje o poranku, mówi, że wtedy jedynie ma siłę. On jak już tam, on jak już po prostu potem jest późniejsza godzina, to on mówi, że już nie ma siły na streamowanie. On tak lubi z rańca. Random Brusik. Ty, Bruce to chyba normalnie na siłownię cały czas chodził. Jak on ma pięćdziesiąt procent streamów mniej. Upadek Czepi? Nie no, gdzie? Czepi średnio poszedł w górę w listopadzie. sześćset widzów średnio. Godzinek mniej, więc watch time się zgorszy, ale tak to, tak to dobrze to wygląda. Dobra, kto jeszcze od nas? Chinka jeszcze nie była i, i Aki i jeszcze Matis do znalezienia. E, działa ta strona? Znalazłem Akiego, sto trzydziesty dziewiąty, więcej godzinek, średnia w górę o dziewięćdziesiąt siedem procent, także pod względem średniej no Aki mocno w górę. E, więcej tych godzinek, bo trzydzieści dwa. No byłoby więcej, ale klucz upadł, więc, więc jest jak jest. Morka też znalazłem przy okazji. Jest Mati! Mati nad Akim. czterdzieści jeden godzin Mati i osiemset widzów średnia. Mati Sokso, proszę Państwa, sto dwudziesty piąty. Także taki. A, jeszcze Budyń, no tak. Jeszcze Budyń, sto czternasty. pięćdziesiąt trzy godziny, siedemset średnia. Jest jeszcze, jest jeszcze Budyń. Czekaj. Ale nie ma tu Chinki? Jak to? Gdzie jest Chinka? Tutaj. sto dziewięćdziesiąt piąta. Ona tak mało streamowała w tym miesiącu. siedemdziesiąt jeden godzin, dwieście pięćdziesiąt średnia widzów.
No i tam wszystkich. O, tutaj jeszcze I R L-owy ten, I R L-owy sąsiad z Krakowa, Pajalog, czterdzieści jeden godzinek, średnia czterysta dwadzieścia pięć. No kiedyś najlepszy streamer I R L, no ale obecnie, obecnie niewiele osób ogląda jego streamy. A w Musia, proszę Państwa, sto siedemdziesiąt cztery. Remsuła, kolega, kolega, sześćdziesiąt jeden godzin. No w dół, w dół te godzinki, średnia też w dół, trzysta sześćdziesiąt dziewięć średnia. Tam też ciężko. Po upadku klucza. sto dziewięćdziesiąt trzy X N. No tak, miał pokonać legendę, no. Ale wiecie, no, na szczycie trudno pozostać. Zwłaszcza gdy przeszkadza ci Gibson trzynaście i niszczy ci życie psychiczne. To tak, kończąc podsumowanie miesiąca, żeby nie to miał podszoty, yy, czy No Way Shoty miał podszoty, nieważne. Kończąc podsumowanie miesiąca, jedynym wielkim, wydaje mi się, takim zaskoczeniem, ale też no, wiadomo, po całym miesiącu to już nie było dla zaskoczenia, takim, że tak powiem, wielkim wydarzeniem, wielkim streamerem, który się zrodził, e, z tego dołu i przyszedł do góry, no to był Zony, który jest według Twitch Trackera cz-, czwartym polskim streamerem. W, e, listopadzie miał najlepszy wynik, Alpha Sigma tak zwany. E, Next miał też spore wzrosty przy okazji wzrostów Merganiego. Mergani z najwyższą średnią w tym miesiącu. E, w sumie z takich wydarzeń w tym miesiącu to chyba tyle. A, no i Mokrysuchar miał największe spadki w tej topce, bo spadał mu średnio o ponad pięćdziesiąt procent. Ale to po Pandorce. Było do przewidzenia. Tak to nic się nie wydarzyło. Dziękuję. Pozdrawiam. YouTube'a.